Tak więc las po raz miliardowy. Dzisiaj przyjechałem pozbierać trochę grzybków, które nazywają się kanie. Tum, tum, tum. Tak więc mam nadzieję, że znajdę i parę kań, i parę puszek. Tak więc trzymajcie kciuki za jedno i drugie. Idę szukać. Chodzę i chodzę. Nie znalazłem ani jednego grzyba, ale zobaczcie, co znalazłem. To padniecie po prostu, tylko żebym ja nie padł przy okazji. Bomba. Ktoś się zna na tym? I co? Że ona sobie tak tu leży niby w lesie? Oczywiście nie będę jej dotykał, tylko dam stąd buta i chyba trzeba gdzieś zadzwonić. Tak więc chwilowo mamy bombowe grzybobranie. Idę szukać dalej puszek i grzybków. Pach. Bilans, dwie kanie, tylko że nie moje. <laughs> Żona znalazła, proszę państwa, a ja znalazłem takiego ładnego, podobno prawdziwek. Także tu jest taki drugi, ale jakiś mały. No i dobra, ale przechodzimy teraz do rzeczy trochę innych. Znalazłem też trzy puchy. To będzie pierwsza. Wisi pod kątem. Drzewo lekko bujające się. Właśnie to pod kątem mnie interesuje najbardziej. Tutaj to będzie, sam nie wiem co, zobaczcie, jaka bujawica. <laughs> Ruszać można w każdą stronę. Także tam będą cuda dziwy. No i tu ostatnia.
No widok oczywiście na las. Jak żeby inaczej. Na co może być widok inny w lesie niż nie na las? I tak os. Wiszą trzysta sześćdziesiąt dwa dni. Zabrakło mi trzech dni do pełnego roku. No trudno. Tam, tam, tam. No i dobra, aha, wymyśliłem tak, ściągam tą, ściągam tą. Ta nie zostanie do pełnego roku, tylko zostanie trochę dłużej. No takich kadrów mam dwa albo trzy z prostej puchy rocznych, także chciałbym mieć trochę dłuższy czas naświetlania niż rok w lesie, bo wtedy wychodzą ciekawsze efekty. No a tutaj i tak muszą być ciekawe, bo co tu, no tak bujanie się, jeszcze puszka w pozycji takiej poziomej, poziomka tak zwana, nie przepadam. Dlatego jeszcze otworek powinien być w takiej sytuacji, najlepiej otworek to czasnąć tutaj tak na środeczku ładnie, elegancko. A teraz mamy otworek tu, czyli słońce jest teraz tak tam. No, za dużo się nie rejestruje. Już w sumie teraz chyba się nie rejestruje ruch słońca, tylko od wschodu. Najlepiej jak jest otworek na środeczku w takiej pozycji, przy takich puchach. Na środku puchy. No, a tu może coś ciekawego wychodzi. Jest pierwsza, godzina trzynasta. Słońce no już nie jest tak wysoko jak w czerwcu. A, ale akurat ładuje mi teraz prosto w puchę. Tutaj też mam. <laughs> To się nigdy nie, nie, od, nie odpada. Te moje zaślepki nie odpadają. No, a tamtej trzeba pożyczyć, kurde, długiego, szczęśliwego życia, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. I widzimy się za rok. A, no dobra. Także idę szukać, może znajdę jeszcze jakąś bombę, albo chociaż grzyba. <laughs> Adios.